Zadanie dziewiąte. Dach wieży ma kształt powierzchni bocznej ostrosłupa prawidłowego czworokątnego, którego krawędź podstawy ma długość 4 metry. Ściana boczna tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 60 stopni. Podpunkt A. Sporządź pomocniczy rysunek i zaznacz na nim podane w zadaniu wielkości. Podpunkt B. Oblicz, ile sztuk dachówek należy kupić, aby pokryć ten dach, wiedząc, że do pokrycia 1 metra kwadratowego potrzebne są 24 dachówki. Przy zakupie należy doliczyć 8% dachówek na zapas. Na początku sporządźmy odpowiedni rysunek. Mamy do czynienia z ostrosłupem prawidłowym czworokątnym. Tak więc posiada on cztery ściany boczne, będące trójkątami. W podstawie tego ostrosłupa znajduje się kwadrat o boku 4 metrów. Ściana boczna jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 60 stopni. Tak więc wysokość każdego z trójkątów tworzy z płaszczyzną podstawy kąt 60 stopni, co jak widać zaznaczone jest na rysunku. Mamy obliczyć pole powierzchni bocznej danego ostrosłupa. Na początku zauważmy, że trójkąt EFS jest trójkątem równobocznym. Ściana boczna jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 60 stopni. Stąd kąty EFS i SEF mają miarę 60 stopni. Tak więc kąt przy wierzchołku S także ma miarę 60 stopni, co wynika z sumy boków w trójkącie równej 180 stopni. Skoro trójkąt EFS jest równoboczny, długość wysokości tego trójkąta SF jest równa długości boku AB i wynosi 4 metry. No bo długość boku AB jest taka sama jak długość boku EF. Naszym zadaniem jest policzenie pola powierzchni bocznej. Pole powierzchni bocznej wynosi 4 razy pole trójkąta BCS. Zatem obliczmy pole trójkąta BCS. Pole trójkąta BCS wynosi 1 druga podstawy, czyli boku BC równego 4 metry, razy długość boku SF, także 4 metry. Czyli całe pole powierzchni bocznej wynosi 4 razy pola trójkąta BCS, czyli 32 metry kwadratowe.
Z treści zadania wiemy, że na 1 metr kwadratowy potrzeba nam 24 dachówki. Tak więc policzmy, ile potrzebna jest nam dachówek bez zapasu. Pole powierzchni bocznej wynosi 32 m2. Na 1 metr kwadratowy potrzeba 24 dachówki, więc łącznie dachówek potrzebujemy 32 razy 24, czyli 768 sztuk. Następnie musimy uwzględnić 8% zapas, czyli 1 dodać 8% razy ilość dachówek, czyli 768, co daje nam łącznie 829,44, co zaokrąglając w górę daje nam 830. W takim razie, aby podkryć dach, należy kupić 830 sztuk dachówek.